Jak zacząć minimalizm? Jak na niego przejść? Zwłaszcza w momencie, kiedy Twoje życie jest zawalone rzeczami i pełne chaosu, a chcesz przejść do punktu, kiedy tych rzeczy jest mało albo bardzo mało i Twoje życie jest pełne harmonii i spokoju. Więcej o tym, dokładnie o tym, jak to zrobić i jak żyć na minimalizmie, <laughs> jak być minimalistą przez długi czas, mówię w swoim kursie, ale do tego jeszcze wrócę. Dzisiaj powiem Ci o trzech sposobach, w jakie możesz sobie pomóc na początku tej drogi. Ja sama jestem minimalistką i to ekstremalną minimalistką już od yy, długich lat yy, i pozostaję na tej ścieżce i prawdopodobnie pozostanę na niej do końca swojego życia. Okej, do sedna. Jeżeli yy, zastanawiałeś się nad tym tematem albo cokolwiek próbowałeś już szukać na ten temat, to prawdopodobnie pojawiła Ci się gdzieś tam metoda Marie Kondo, która jest propagowana również pod hasłem minimalizmu. Ale z mojego doświadczenia wynika, że to nie jest ta metoda, po którą powinieneś sięgnąć na samym początku. Marie Kondo wspaniale pracuje z energią, robi świetne rzeczy. Ja sama uwielbiam ją oglądać i, i obserwować to, czym ona się zajmuje, ale jej główny obszar działania to jest porządek. To jest zachowanie porządku, to nie jest przejście na minimalizm. I owszem, minimalizm też potrzebuje porządku, ale z mojego doświadczenia metoda Marie Kondo się tutaj akurat nie sprawdzi. Mówię to na samym początku, żeby rozwiać wszelkie Twoje wątpliwości, że to nie będzie nagranie na ten temat. Pierwszą rzeczą, którą sugerowałabym, jeżeli chcesz zacząć minimalizm, jak to ciekawie brzmi, chcesz przejść na minimalizm, to jest to, żeby wyjść trochę właśnie poza takie schematy, o których na przykład mówi Marie Kondo. Czyli rzucam wszystko na jedną kupę, przeglądam to, zostawiam tylko to, co mi pasuje. Bo jeżeli myślisz o minimalizmie w kontekście naprawdę wprowadzenia jakiejś głębszej zmiany w swoim życiu, to taka drastyczna metoda może działać albo krótkoterminowo, albo cię gdzieś emocjonalnie pokiereszować, nadwyrężyć emocjonalnie, a uważam, że to jest zupełnie niepotrzebne w procesie wprowadzania zmian w życie. Powinno być miło, spokojnie, powinno być z jakąś taką miłością do wewnątrz, z czułością do samego siebie. Według mnie tak warto przeprowadzać ten proces. Więc punkt pierwszy. Sięgnij po najniżej wiszące jabłko. To jest metoda, którą bardzo lubię. Czyli pomyśl sobie chwilę, Jaka przestrzeń w Twoim otoczeniu, czy jaki obszar Twojej przestrzeni, bo to może być również przestrzeń cyfrowa, triggeruje Cię najmniej, z jaką masz najmniej emocji i co do której wiesz, że na pewno chcesz się pozbyć pewnych rzeczy, tylko nie miałeś czy nie miałaś wcześniej motywacji, żeby to zrobić. I zajmij się tą przestrzenią. To może być szuflada ze skarpetkami, które <laughs> wiesz, że już od dawna y, żyją własnym życiem, nie łączą się już w pary i należy się y, tutaj y, zaprowadzenie wreszcie ładu i zmniejszenie też ilości tych niepotrzebnych rzeczy, które tam są. To mogą być rzeczy związane może z Twoją pracą, może masz jakieś papiery, które trzymasz i co do których wiesz, że one po prostu mogą już wylecieć, ale są jakąś niepodjętą decyzją, która nie uciekniesz od tego, będzie Ci siedzieć z tyłu głowy, dopóki tej decyzji nie podejmiesz i dopóki nie wykonasz tej czynności. Więc sięgaj po najniżej wiszące jabłko, korzystaj z tej metody. Sama ją bardzo lubię, ona się sprawdza naprawdę w wielu rzeczach. To, ta metoda w ogóle się sprawdza nie tylko we wprowadzaniu w życie minimalizmu, ale również w wielu innych aspektach życia. I taki małe, tutaj taka jeszcze mała gwiazdeczka, nie zaczynaj od przedmiotów sentymentalnych. Przedmioty sentymentalne, zakładam, że nie zaczniesz, ale jeżeli by Ci to przyszło do głowy, bo może akurat masz na wierzchu jakieś emocje, to odwodzę Cię od tego pomysłu. Przedmioty sentymentalne niosą ze sobą tak duży ciężar gatunkowy, tak duży ładunek emocjonalny, że wymagają szczególnego namaszczenia, cały ten proces czyszczenia przestrzeni wymaga specjalnego namaszczenia, jakiegoś wewnętrznego przygotowania. W swoim kursie poświęciłam porządkom sentymentalnym, minimalizmowi sentymentalnemu aż trzy lekcje. Tak naprawdę dużo czasu, bo moim zdaniem to wymaga po prostu więcej uwagi, jeszcze więcej czułości i to raczej nie jest temat, którym warto się zajmować jako pierwszym. Druga rzecz, słuchaj siebie. Też to bardzo często powtarzam w swoim kursie. Jesteś jedyną osobą, która jest w stanie zweryfikować, co ma w Twoim życiu zostać, a co ma z niego wylecieć. Co ma zostać w Twojej przestrzeni, a co ma z niej zniknąć. I nikt z zewnątrz nie może Ci powiedzieć, tego się pozbądź, a to zostaw. Też to powtarzam wszystkim, którzy mnie słuchali przez całe lata, że te rzeczy pod tytułem Te nagrania, te, te podcasty, filmiki na YouTubie pod tytułem dziesięć rzeczy, z których musisz zrezygnować na minimalizmie, są zrobione głównie po to, żeby ściągnąć publiczność do tego nadawcy, który to stworzył. Ale one nie mają racji bytu tak naprawdę, jeżeli przechodzisz na minimalizm, czy jeżeli już po prostu jesteś minimalistą. Ale w tym momencie przechodzenia na minimalizm jesteśmy jak gąbka, chłoniemy wszystko z zewnątrz. Wydaje nam się, że to, co widzimy u innych minimalistów, jest pewnego rodzaju szablonem, do którego my się możemy, czy możemy, czy powinniśmy się dopasować. I robimy to bardzo często zupełnie jakoś tak nawet nieświadomie. Dlatego tak ważne jest, żeby w tym procesie wprowadzania zmian być cały czas w kontakcie ze sobą. I nawet jeżeli znajdziesz y, jakiś w, w swoim całym dobytku jakieś przedmioty, któr-, co do których wiesz, że chcesz się ich pozbyć, ale w tym momencie czujesz, że to jeszcze nie jest teraz, to jeszcze nie jesteś na to gotowy czy gotowa, to znaczy, że nie jesteś na to gotowy lub nie jesteś na to gotowa i y, nie powinnaś, nie powinieneś się forsować do tego, żeby już w tym momencie się ich pozbywać. Przyjdzie na to odpowiedni moment. Obudzisz się kiedyś o drugiej w nocy i stwierdzisz teraz i pobiegniesz z tym na śmietnik, czy zrobisz cokolwiek innego, co będzie potrzebne, <laughs> żeby się ich pozbyć z przestrzeni. Ale mówię, nawet jeżeli już czujesz, do czego cię woła yy, twoje serce, już, już jakby czujesz nosem przyszłość, co cię czeka, ale nie czujesz się yy, w odpowiednim miejscu, żeby się pozbywać danych przedmiotów, to się ich po prostu nie pozbywaj, poczekaj, aż przyjdzie najlepszy moment na to i poczujesz to i będziesz wtedy pewien, pewna, że to jest ten moment, ale zawsze sięgaj po to najniżej wiszące jabłko. Okej, skończyłem, skończyłam jakąś część robienia czystek, gdzie jest moje następne najniżej wiszące jabłko? I trzecia rzecz, która jest bardzo pomocna, jeżeli chodzi o wprowadzanie minimalizmu, o zaczynanie swojej przygody z minimalizmem, to jest to, żeby zadbać o swoje emocjonalne B H P. Mówię o minimalizmie zawsze w kontekście energii, zawsze w kontekście świadomości, zawsze w kontekście głębokiej zmiany w nas. Nie tylko zrobienia porządków w swojej przestrzeni, bo tak jak mówię, tym zajmuje się na przykład Marie Kondo. I znajdziecie mnóstwo informacji na ten temat, chociażby w jej książkach, czy w, w nagraniach, które, które na ten temat można znaleźć. Ale jeżeli naprawdę chcesz zmienić swoje życie i chcesz, żeby minimalizm stał się teraz takim wehikułem, którym będziesz się przez to życie poruszać, To będzie to proces, to zajmie to czas i potrzebujesz w tym wszystkim zadbać o to emocjonalne, emocjonalne B H P. Znaleźć sobie najlepiej taką przestrzeń, najlepiej, żeby to była jakaś przestrzeń w Twoim mieszkaniu, tudzież w Twoim domu, która jest bezpieczna, która jest pewna, która jest nieruszona jeszcze, gdzie jesteś w stanie na chwilę się wyłączyć od tego, od tych wszystkich czystek i od tych wszystkich procesów, które będą siłą rzeczy się po prostu w Tobie odpalać. Bo przechodzenie na minimalizm to jest trochę jak ściąganie warstw z cebuli. <laughs> Zawsze się śmieję, że minimaliści są jak ogry i mają warstwy i ten minimalizm i przechodzenie na minimalizm też ma warstwy. Więc yy, znajdź sobie taką przestrzeń, gdzie będziesz czuć się bezpiecznie, gdzie będziesz mógł od, czy mogła odpocząć od tego całego procesu i odpoczywać tam tak długo, aż poczujesz gotowość, żeby zerwać kolejne najniżej wiszące jabłko. To były trzy rzeczy, które są naprawdę bardzo pomocne, jeżeli chcemy zacząć nasz minimalizm, jeżeli, jeżeli chcemy zacząć tą przygodę z minimalizmem, a jeżeli chcesz się głębiej wgryźć w temat, poznać bardzo różne aspekty minimalizmu i dokładnie dowiedzieć się, jak radzić sobie z różnymi rzeczami odnośnie minimalizmu, jak stworzyć swoją idealną garderobę, jak radzić sobie z bliskimi, kiedy Ty chcesz wprowadzać minimalizm w życie, a oni niekoniecznie, jak radzić sobie z finansami, jak radzić sobie z zakupowymi słabostkami, jak radzić sobie z przedmiotami sentymentalnymi i dużo, dużo, dużo więcej informacji, to zapraszam Cię do wzięcia udziału w moim kursie na temat minimalizmu, oszczędzania, zyskiwania wolności i harmonii w życiu. Kurs jest dostępny na stronie patronite kropka pl ukośnik Pani Endorfina. Kurs jest dostępny tylko dla patronów z progu trzydzieści pięć złotych. To jest próg stworzony specjalnie dla osób, które chcą się czegoś nauczyć więcej, chcą się czegoś dowiedzieć. Możecie wybrać sobie, na jak długo chcecie przystąpić do tego kursu, jak długo chcecie z niego korzystać. Tyle, ile będzie on Wam potrzebny, a zawsze możecie do niego wrócić. W razie czego, jeżeli za pół roku, za rok, za dwa lata przypomni Wam się, że jest jednak jeszcze jakiś aspekt w minimalizmie, który warto by było gdzieś tam głębiej drążyć. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Do usłyszenia i mam nadzieję do usłyszenia też na kursie. Pa, pa.